Dzisiaj przychodzę do Ciebie z taką trochę rozkminą na temat wsparcia, opieki, różnych form tego wsparcia, zaangażowania w proces, uwagi na różne rodzaje rzeczy. No ale zanim do tego przejdziemy, no to może się przedstawię. Z tej strony Klaudia Piechanowska, jestem głosem tego podcastu, jestem profilaktyczką zdrowia, psychodietetyczką i przyszłą psycholożką. Witam Cię serdecznie w podcaście Zaburzona droga nawyki profilaktyki. W podcaście, w którym opowiadam o zaburzonej relacji z jedzeniem i odzyskiwaniu najważniejszej relacji w swoim życiu, czyli z samym sobą. Zapraszam Cię serdecznie do posłuchania, bo dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać właśnie o tym, w jaki sposób wspierać, opiekować się, jak można dawać troskę. Jestem bardzo ciekawa Twojego zdania, więc jeżeli masz ochotę, to podziel się ze mną swoją opinią i napisz do mnie na Instagramie. Jestem ciekawa Twojej perspektywy na ten cały temat i jak u Ciebie to wygląda. Czy kiedyś udało Ci się skorzystać z takiej formy i jaki masz z tego wniosek. Jeśli masz wolne 10 sekund, to zachęcam Cię do zaobserwowania mojego podcastu po to, żeby być na bieżąco, kiedy pojawiają się odcinki i dostawać nowe informacje. No i dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać, już tak przechodząc do konkretnego tematu naszego spotkania, a mianowicie o tych formach wsparcia i rodzajach. I trochę podzielę się bardziej taką moją refleksją, którą zauważam w swoim gabinecie, pracując z pacjentami. Pomyślałam o tym w kontekście grup wsparcia. Grup wsparcia, może na samym początku warto powiedzieć w ogóle, czym są grupy wsparcia. To są grupy, które pomagają zebrać osoby, które spotykają się regularnie, aby podzielić się takimi swoimi doświadczeniami, emocjami, różnymi strategiami radzenia sobie z różnymi wyzwaniami życiowymi. Mogą być to też grupy zmagające się z różnymi problemami zdrowotnymi, emocjonalnymi czy społecznymi. Często są one prowadzone przez wykwalifikowanych terapeutów lub osoby, które przeszły przez podobne doświadczenia. No i tak zaczęłam się zastanawiać z racji tego, że ostatnio pomyślałam o tym, że chciałabym pomagać skutecznie większej ilości osób, która będzie korzystała z bycia razem. I pomyślałam o stworzeniu takiego wspierającego środowiska dla kobiet. Pomyślałam o stworzeniu grupy wsparcia w kobiecym gronie Jedzenie bez tabu. No i w ogóle czemu taki pomysł? Bo pomyślałam o tym, że te grupy mają w sobie tą moc, której brakuje trochę na konsultacji 1 na 1, a mianowicie społeczności, która doświadcza podobnych rzeczy. Ja też doświadczyłam różnych rzeczy i jestem specjalistą z 4-letnim doświadczeniem w pracy w gabinecie z pacjentami, którzy zmagają się z zaburzoną relacją z jedzeniem, którzy mają zaburzony obraz swojego ciała, bardzo często też mają trudności z akceptacją tego, jak ich życie się zmieniło w kontekście jedzenia i to jedzenie najczęściej jest bardziej objawem niż przyczyną. No i bardzo często moi pacjenci mówią mi, że czują się samotni i niezrozumiani, że myślą, że tylko oni tak mają. No i ja z mojej perspektywy widzę, że to nie jest tak, że to jest jedna osoba, która doświadcza tego problemu, tylko tych osób jest więcej i potrzebują zaopiekowania. Dlatego pomyślałam o tym, że warto przede wszystkim popatrzeć na stworzenie społeczności, która pomoże dzięki temu mieć jedną z najważniejszych korzyści związanych z wsparciem emocjonalnym, które dotyczy właśnie różnych aspektów związanych z doświadczaniem zaburzonej relacji z jedzeniem. I nie mam na myśli tylko zaburzenia odżywiania, tylko po prostu zaburzeń związanych z postrzeganiem własnej osoby, obrazu swojego ciała, z wychodzeniem z błędnego koła diet, z efektami jojo, które się zmagały do tej pory, z próbami odchudzania, które się pojawiały, z trudnościami, które pojawiały się na początku nauki takich nawyków żywieniowych, regularności jedzenia i nie robienie tego z oporem i stanie w kontrze do siebie, tylko skupienie się przede wszystkim na wsparciu takich poukładanych elementów, ale jednocześnie mających przestrzeń na to, żeby móc porozmawiać, wyrazić też swoje doświadczenie, swoje trudności, które się pojawiają w trakcie, żeby mieć kontakt na bieżąco, szczególnie wtedy, kiedy pojawia się mniejsza motywacja, mniejsza chęć na robienie różnych rzeczy, to taka grupa jest wspaniałą rzeczą, żeby dać sobie trochę takiej nadziei na zmiany, które się pojawiają. Dlatego myślę, że ta rzecz związana z takim byciem razem, ta korzyść właściwie emocjonalna jest bezcenna, bo dzięki niej czujemy się mniej osamotnieni, jesteśmy bardziej zrozumiali, też mamy poczucie przynależności i zrozumienia. No i to, co jest dla nas kluczowe, to też to, że dzięki temu nasze zdrowie psychiczne jest zaopiekowane. Dzielimy się też swoimi doświadczeniami, możemy też uzyskać różnego rodzaju wskazówki albo możemy się nim podzielić. Mamy różnego rodzaju doświadczenia, więc warto czerpać z nich, żeby dawać drugiej osobie też wsparcie, porady od innych uczestników, co może też być bardzo pomocne w takim codziennym funkcjonowaniu, szczególnie kiedy mamy różne doświadczenia, pojawia się stres, napięcie, mamy jakieś trudności, mamy jakieś smutki, które nam się pojawiają, to wtedy posiadanie takich osób, które rozumieją nasz problem, bo też mają podobne doświadczenie, jeszcze bardziej jest skuteczne. No też taka rzecz, która wiąże się w ogóle z taką wewnętrzną, wzajemną motywacją, no i zewnętrzną zresztą też, bo dzięki temu, widząc jak inni sobie radzą z podobnymi problemami, możemy poczuć się bardziej zmotywowani do działania.
Też grupa wsparcia często stawia sobie wspólne cele, co dodatkowo mobilizuje do tej pracy ze sobą i nad sobą. Motywuje też to, że w grupie można prosić o pomoc, można porozmawiać o swoich trudnościach i dzięki temu też, kiedy pojawiają się jakieś rzeczy, które są dla nas niekomfortowe, przegadać to na bieżąco. Często to właśnie wsparcie i zachęta od innych osób sprawiają, że jesteśmy w stanie podjąć trudne decyzje i wytrwać w realizacji naszych planów, więc jest to ogromną korzyścią do tego, żeby lepiej po prostu funkcjonować. No ale to też, co jest ważne, to że grupy wsparcia bardzo często wymieniają się informacjami i strategiami radzenia sobie z konkretnymi problemami, więc też jest to wspaniała rzecz, żeby tutaj zaopiekować się wspólnie ze zrozumieniem. I to myślę, że jest też bardzo ważne, że osoba, która prowadzi taką grupę wsparcia, musi mieć jakąś formę doświadczenia, pomocy grupie osób, żeby rozumieć ich potrzeby i rozumieć to, co się z nimi dzieje. I bardzo często jest tak, że dzięki temu każdy uczestnik wynosi do grupy, wnosi i wynosi z grupy doświadczenia i wiedzę. I to tworzy też bogaty zasób informacji, z których można czerpać nie tylko w kontekście jedzenia, ale tak naprawdę całego życia. I dzięki temu możemy poznać nowe sposoby radzenia sobie z trudnościami, które mogą okazać się skuteczniejsze niż te, które stosowaliśmy do tej pory. Ta wymiana doświadczeń też pozwala na lepsze rozumienie naszych własnych problemów i trochę patrzenie z innej perspektywy na to, co się z nami dzieje. I to też daje nam taki dystans do tych rzeczy, które pojawiają się w naszym życiu. Dzięki temu łatwiej nam znaleźć nowe rozwiązania, które mogą się okazać dużo bardziej efektywne. Więc tutaj też taki element z kolejnymi rzeczami, które myślę, że w kontekście grupy wsparcia jest bardzo przydatne, to wspiera również rozwój osobisty. I uczestnictwo w takiej grupie bardzo często pomaga w budowaniu umiejętności miękkich, takich umiejętności społecznych, chociażby poprawie komunikacji, rozwijania empatii. Regularne spotkania też pozwalają na pracę nad sobą w takim bezpiecznym, wspierającym, komfortowym środowisku. I dają poczucie tego, że możemy porozmawiać o tym, co jest dla nas trudne tu i teraz. Ten rozwój osobisty w grupie też wspiera, tak daje i obejmuje też naukę radzenia sobie z naszymi emocjami, naszymi przeżyciami. Też pomaga w układaniu i budowaniu zdrowych nawyków, ale też pozwala nam na takie umiejętne proszenie o pomoc. Czyli przestajemy się wstydzić, bo Okazuje się, że możemy prosić o pomoc, bo inni też są w podobnej sytuacji do nas. I wszystkie te elementy są kluczowe dla poprawy jakości naszego życia i w ogóle naszego zdrowia psychicznego, takiego funkcjonowania w zgodzie i równowadze ze sobą. No i też przede wszystkim takie konkretne rzeczy, które dotyczą poszczególnych osób, czyli skupienie się na konkretnych rzeczach, które dotyczą poszczególnych osób. Może być to zbiór osób, które doświadczają podobnych zaburzeń relacji z jedzeniem. Może być to rzecz, która dotyczy podobnego celu, który gdzieś chcemy, które potrzebują wsparcia, potrzebują zauważenia. Tutaj też to mogą być w ogóle specjalistyczne grupy pod kątem osób chorujących, czy to na cukrzycę, czy raka, czy problemów psychicznych, czy depresję, czy lęk, albo też po prostu kiedy dzieją się różne etapy życiowe, które są trudne, na przykład jak rozwód albo żałoba. Tutaj w kontekście, myślę, grupy, którą właśnie chciałabym stworzyć, to przede wszystkim chciałabym się skupić na wsparciu osób, które mają taki moment, w którym nie wiedzą do końca, co dalej zrobić, jak relacja z jedzeniem powinna dalej wyglądać, jak się nią zaopiekować, no i przede wszystkim co zrobić, żeby ruszyć z miejsca. I każda z takich grup, w zależności też od poziomu i problemów, też miałaby różne cele i różne metody działania, no ale łączyłoby nas jedno, czyli wzajemne wsparcie i pomoc w trudnych chwilach. Dlatego myślę pod kątem tego, że ważne jest, żeby nie bać się szukać wsparcia, nie bać się prosić o pomoc. Mogą być to bardzo cenne źródła siły, inspiracji do tego, żeby lepiej funkcjonować w ciągu dnia, żeby być szczęśliwszym człowiekiem. Więc jeśli zmagasz się z jakimkolwiek problemem, to rozważ, czy nie warto dołączyć do grupy wsparcia. Możesz też zyskać dzięki temu pomoc i wsparcie, ale też nowe przyjaźnie i nowe znajomości, które dłużej stąd zostaną, ale przede wszystkim też cenne doświadczenia. Więc mam nadzieję, że to też trochę ułatwi Ci takie myślenie w kontekście właśnie tej grupy wsparcia. Jeżeli chodzi o ten mój pomysł, to przede wszystkim w kobiecym gronie jedzenie bez tabu, czyli grupa wsparcia dla osób, które mają zaburzoną relację z jedzeniem, no to chciałabym się skupić przede wszystkim na tym, co możemy zmienić, bo podejrzewam, że czasem też tak masz, że jedzenie zajmuje dużo więcej miejsca w twojej głowie niż byś chciała i że to czasami sprawia, że czujesz, że Przejmuje to jedzenie nad tobą kontrolę, przejmuje kontrolę nad twoim życiem, zabiera czas, zabiera możliwości działania, albo na przykład nie masz czasu nic i po prostu robisz coś w locie, jesz na przykład w locie nieświadomie, albo masz momenty, w których siadasz wieczorem na kanapie i nagle odpala ci się moment jedzenia dużej ilości słodyczy, różnych chrupaczy i nie możesz przestać. Albo że patrzysz na swoje ciało i masz wrażenie, że to ciało nie jest takie, jakbyś chciała, że jest niewystarczające, że chcesz znowu przejść na dietę, zaczynasz bardzo kontrolować, co jesz i masz dosyć tego liczenia, ważenia różnych produktów, tak żeby mieć poczucie czasu w ogóle w swoim życiu i sensu. Jestem ciekawa, czy czasem marzysz o tym, żeby odzyskać spokój i odnaleźć taką wewnętrzną równowagę, tak żeby jeść to, co chcesz w ilości, którą po prostu potrzebujesz i cię usatysfakcjonuje, ale nie musisz do tego używać liczenia i ważenia produktów. Jeżeli odpowiedź brzmi tak, to dołącz do tej mojej grupy wsparcia, bo to wyjątkowa grupa w kobiecym gronie i to jest jedzenie bez tabu, czyli rozmawiamy o wszystkim, co się pojawia. Tam odkryjesz swoją siłę w towarzystwie innych kobiet, dzięki temu też odzyskasz poczucie bezpieczeństwa, będzie tam bezpieczna przestrzeń, to będzie miejsce, gdzie będziemy się dzieliły swoimi doświadczeniami bez osądzania i wszystkie uczestniczki będą miały podobne doświadczenia do ciebie. Zadbasz też o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, zadbasz też o taki czas dla siebie, wsparcie emocjonalne, razem przejdziemy przez trudności, zrozumiesz swoje potrzeby, swoje emocje, swoje błędne schematy i ty i twoje potrzeby zostaną zauważone i zaopiekowane. No i dzięki temu, że w tej grupie nie będziecie same, tylko będę ja, będę starała się pomóc rozpracować Wam błędne schematy i budować nowe nawyki dzięki wsparciu, które pozwoli Ci na to, żeby patrzeć na życie z innej perspektywy. I tak jak mówią często moi pacjenci, którzy myśleli do tej pory, że są beznadziejnymi przypadkami i że jestem deską ostatniego ratunku, teraz czują wolność wyboru w jedzeniu i spokój, bez restrykcji i stoją w zgodzie ze sobą i utrzymują to, co wypracowali, bez presji, bez napięcia, z zadowoleniem, szczęściem, poczuciem tego, że mają czas na inne rzeczy, że to jedzenie nie zajmuje im całego dnia i całej głowy i tych wszystkich myśli, które tego dotyczą. Dostaniesz też praktyczne porady, nauczysz się różnych technik, które pomogą Ci kontrolować napady głodu i zachcianki, dowiesz się, w jaki skuteczny sposób wprowadzić nową wiedzę w praktykę i dostosujesz te metody do swoich obecnych zasobów i potrzeb, żebyśmy działały na tu i teraz, tak żebyś dostała to, czego potrzebujesz i odpowiedzi na pytania, żebyś dostała je tu i teraz.
Oczywiście tematy też będą poukładane w zależności od tego, co będziecie potrzebowały. Tutaj będziemy działały tak, żeby to było jak najbardziej dostosowane do Was. Będziecie też mieć motywację i inspirację, żeby poznać się, żeby zyskać trochę tej pozytywnej energii, tak żeby mieć więcej siły do realizacji codziennej rzeczy, tak żeby Twoje skrzydła mogły mieć wiatr i na nich frunąć. Poznasz też różne historie, ale podobne doświadczenia i wspólny język. Też to, co jest super rzeczą, to jest siła wspólnoty. Razem też przede wszystkim jako kobiety jesteśmy silniejsze i możemy osiągać więcej, więc możesz też liczyć na wzajemne wsparcie, zrozumienie i pełną akceptację, szczególnie kiedy potrzebujesz motywacji do dalszego działania. Przede wszystkim grupy też będą kameralne, więc znajdziesz tam przestrzeń, w której możesz się otworzyć, bo planuję, żeby grupy były maksymalnie 8-osobowe, więc to też pozwoli na to, że każda będzie miała czas, żeby podzielić się swoją refleksją, ale też żeby ją zauważyć i zaopiekować. No i też przede wszystkim chciałabym, żebyśmy stworzyły wspólnie przestrzeń, w której możemy się kontaktować, więc będzie to grupa, na której będziemy miały kontakt ze sobą między spotkaniami. Też poznasz dzięki temu lepiej inne uczestniczki. Być może z tego wywiążą się jakieś znajomości na dłużej. Może tam poznasz swoją przyjaciółkę, która będzie Ci towarzyszyła później w kolejnych etapach Twojego życia. No i przede wszystkim to też jest nauka i budowanie takiego dbania o siebie. To jest taki nawyk, który będziemy kształtować przez 6 tygodni, czyli czas na zaopiekowanie się sobą. I dzięki temu, że systematyczne spotkania będą się odbywały co tydzień przez 6 tygodni, myślę, że około półtorej godziny, no to znajdziesz ten czas na uważność na siebie i na swoje potrzeby. No bo żyjemy w ciągłym pędzie i bardzo często jako kobiety zostawiamy nasze potrzeby na później i zostawiamy, żeby to zrobić w jakimś odroczonym czasie i pojawia się te nasze wieczne nigdy. Więc chciałabym jeszcze przy okazji, żebyś zbudowała sobie rutynę dbania o siebie. Właśnie, żeby znalazła te półtorej godziny w ciągu tygodnia czasu tylko dla siebie, że skupiasz się na swoich potrzebach. No i to przede wszystkim ta grupa to coś więcej niż tylko wsparcie, to też szansa na to, żeby zmienić różne rzeczy, żeby doświadczyć przemiany, żeby zmienić swoje nawyki żywieniowe na zdrowsze i zadbać bardziej o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, odnaleźć równowagę, dzięki niej znajdziesz balans między ciałem a umysłem, ale też odnowę, odzyskasz kontrolę nad swoim życiem i jedzeniem. Nie jesteś sama. Razem przede wszystkim możemy przełamać błędne schematy, zrozumieć to, co się z tobą dzieje i lepiej poznać siebie, odnaleźć radość w jedzeniu bez wyrzutów sumienia. No i przede wszystkim mam nadzieję, że z nami poczujesz, że to jedzenie może być twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Więc jeśli chcesz dołączyć do takiej grupy wsparcia, to koniecznie daj mi znać na Instagramie Nawyki Profilaktyki Klaudia Piechanowska. Skontaktuj się ze mną, a ja Ci wyślę więcej szczegółów, które mam nadzieję pomogą Ci trochę popatrzeć na siebie z większą łagodnością i wyrozumiałością. Razem stworzymy przestrzeń, w której każda z nas będzie mogła się rozwijać i odnajdować równowagę. Zapraszam Cię serdecznie do grupy wsparcia w kobiecym gronie Jedzenie bez tabu, bo ona właśnie dla Ciebie czeka. No i w sumie warto było też powiedzieć o sobie, bo jeżeli chodzi o mnie, jestem psychodietetyczką, profilaktyczką zdrowia oraz przyszłą psycholożką z 4-letnim doświadczeniem w pracy gabinetowej. Jeśli szukasz porozumienia między głową a ciałem w odzyskiwaniu zdrowej relacji z jedzeniem i samą sobą, to polecam siebie, bo pomagam pacjentom w procesie ich zmiany, w odzyskiwaniu zdrowej relacji z jedzeniem, w tym ze słodyczami i chrupaczami, zaburzonej relacji z jedzeniem, błędnym kole odchudzania i tycia, natrętnych myślach o jedzeniu, zaburzonym spostrzeganiu obrazu swojego ciała, czyli tym zakrzywionym obrazie siebie, emocjonalnym jedzeniu, podjadaniu, ale też napadach objadania, kiedy to jedzenie masz wrażenie, że tracisz nad nim kontrolę, a także nad zaburzeniami odżywiania. Tu specjalizuję się w napadowym objadaniu, jedzeniu kompulsywnym, zespole nocnego jedzenia, no i bulimii. Dlaczego warto mi zaufać? Bo dzięki czteroletniej praktyce w gabinecie mam głębokie zrozumienie tego, z czym się borykasz, z czym się borykają w ogóle kobiety w kontekście żywienia i relacji z własnym ciałem oraz samą sobą. Ja sama przeszłam długą drogę od zaburzeń odżywiania do pełnej akceptacji siebie i daje mi to taką unikatową perspektywę i empatię. Wiem, że dzięki temu lepiej rozumiem to, co przechodzisz, bo też znam tą mroczną część i te myśli, które się pojawiają. Więc mam nadzieję, że jesteś zainteresowana. Jeśli tak, to daj mi informację zwrotną. Jestem ciekawa w ogóle Twojego zdania, co myślisz o stworzeniu takiej grupy wsparcia, czy ona jest potrzebna, czy uważasz, że jakiś konkretny temat powinien być w niej poruszony, czy uważasz, że są jakieś konkretne rzeczy, które są warte do zaopiekowania. Jeśli tak, to koniecznie odezwij się do mnie na Instagramie Klaudia Piechanowska Nawyki Profilaktyki. Pogadajmy. Zobaczmy, co tam się kryje, czego potrzebujesz i jak mogę Ci pomóc, żeby się Tobą zaopiekować, tak żebyś czuła się szczęśliwa i żebyś miała piękne życie w zdrowiu i dobrze funkcjonowała, mając czas też dla siebie. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego podcastu i do usłyszenia.